Cześć, witam Was serdecznie w moim kolejnym filmiku. Jak widzicie, mam dzisiaj na sobie odświętną czerń, moje kochane cekiny, które zakładam na specjalne okazje. Otóż dziś kończę dwadzieścia dziewięć lat i z tej okazji chciałam zrobić dla Was coś specjalnego, coś innego, czego tu jeszcze nie było. W związku z tym, że od dłuższego czasu prosicie mnie o to, żebym napisała książkę o książkach, co pewnie byłoby czymś fajnym, ale wątpię, żeby ktokolwiek chciał mi to wydać, bo jakie wydawnictwo wydałoby książkę, w której promowałabym także książki innych wydawnictw, no coś takiego po prostu nie sądzę, żeby kiedykolwiek miało miejsce. Najwyżej kiedyś stworzę jakiegoś P D F-a, którego Wam roześlę, bo strasznie mnie to ujęło, gdy Krzysiek i Kasia stworzyli taką okładkę mojej książki, tysiąc książek subiektywnie by Anita, i tak mnie narysowaliście tą moją facjatę i w ogóle, i podesłaliście mi to, ja wrzucałam to na Face'a jakiś czas temu, komentowaliście, lajkowaliście, było mi naprawdę szalenie, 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 szalenie miło. Także w związku z tymi prośbami o książkę stwierdziłam sobie tak, no książki na razie nie będzie, ale mogę się z Wami podzielić dwudziestoma dziewięcioma książkami, które przeczytałam w przeciągu ostatniego roku, między sierpniem, dwudziestym czwartym sierpniem dwa tysiące trzynastego a dwudziestym czwartym sierpniem dwa tysiące czternastego. I będą to książki, które wiecie, albo mnie bardzo, bardzo poruszyły tak dogłębnie, wstrząsnęły mną, zachwyciły mnie, albo mnie wkurzyły, albo po prostu były okej, ale jeszcze nie zdążyłam o nich wspomnieć, bo naprawdę nie wyrabiam się z tym, staram się sprostać tym wszystkim waszym prośbom, bo prosicie mnie o recenzję wielu książek, a też czytam jeszcze inne książki, tak nie ze wszystkim się wyrabiam. Musiałabym chyba codziennie nagrywać filmiki, żeby no, pojawiały się tutaj recenzje tych wszystkich książek, które czytam. Także już za chwilę w takim ogromnym skrócie usłyszycie o dwudziestu dziewięciu książkach, które wybrałam, dwudziestu dziewięciu książkach, które właśnie przeczytałam w tym roku. To będzie taka krótka recenzja, właściwie nie recenzja, w skrócie omówienie, taka być może, no, zapowiedź książki, która być może specjalnie dla Was powstanie, naprawdę, być może coś takiego kiedyś napiszę i Wam roześlę, skoro tak mnie o to prosicie, bo to jest naprawdę tak szalenie miłe, że no kurczę, naprawdę nie wiem, jak Wam za to dziękować, także żebym już nie przedłużała tego wstępu, oto dwadzieścia dziewięć książek, które Wam polecam, albo wręcz przeciwnie, odradzam i to naprawdę odradzam. Kupa nie jest twój, kupa to naprawdę cenne źródło wiedzy i warto o tym pamiętać. Właśnie dlatego pokochałam książkę Cameron Diaz, Ja kobieta, jak pokochać i zrozumieć swoje ciało. Owszem, Cameron nie odkrywa Ameryki, niektórzy mogą sobie stwierdzić, że tu jest taka, wiecie, cała masa oczywistych oczywistości, ale podobało mi się, jest to bardzo fajny taki trochę przewodnik po kobiecym ciele, bardzo fajnie napisany, także bardzo Wam tę książkę polecam.
Oto piękna opowieść o przyjaźni, o miłości, o dojrzewaniu, tym całym Holokauście, o czymś naprawdę i pięknym, i strasznym zarazem. Jest to piękna powieść osadzona naprawdę w dość trudnych realiach, druga wojna światowa. I to trudne realia nie tylko dla Polaków, ale także dla Niemców, bo tam też nie było tak kolorowo, jakby mogło nam się to wydawać, także tę książkę będę polecać wszystkim do grobowej deski i na pewno nigdy, ale to przenigdy się z nią nie rozstanę. Czas poćwiczyć trochę moje sflaczałe ramiona, tak wiecie, raz, dwa, raz, dwa, bo te książki są naprawdę strasznie ciężkie, ale strasznie je kocham, naprawdę przeogromnie. Są to najpiękniejsze albumy dotyczące historii ubioru, jakie kiedykolwiek czytałam, jakie kiedykolwiek przeglądałam, także dziękuję świętemu Mikołajowi, że wyposażył mnie właśnie w te książki. Co je przeglądam, to tylko takie, gdyby ktoś tutaj obok był, to pewnie by słyszał tylko takie och i ach, i och, i ach, tych ochów i achów jest tu po prostu miliony. Kocham te książki, naprawdę przeogromnie, przepięknie wydane i po prostu skarbnica wiedzy. Skarbnica wiedzy dotycząca właśnie ubioru. Jeśli miałabym wybierać którąś z tych książek, to oczywiście, że tą, ta jest naprawdę fajniejsza od tej, no ale w sumie teraz dwie są fajne, bo wiecie, no, ćwiczę swoje ramiona. Wieża Milczenia Remigiusza Mroza. Dodam, że dobra, ma tutaj dwudzieste któreś niby miejsce, dwudziesty któryś numerek, ale ta kolejność jest naprawdę przypadkowa, w sumie nie wiem, gdzie to powinnam umiejscowić, gdybym miała gdziekolwiek to umiejscawiać. W każdym razie jest to naprawdę świetny kryminał, świetnie skonstruowany. Mamy tu naprawdę genialnego bohatera, Scotta Wintona, który jest taką mieszanką Sheldona Coopera z teorii Wielkiego Podrywu oraz Sherlocka Holmesa, totalna bazinga, nie pytajcie dlaczego. Także wiecie, mamy tutaj cudownego Scotta Wintona, świetnie skonstruowany kryminał oraz oczywiście genialnego Remigiusza Mroza, którego, jak wiecie, uwielbiam i który, jak się domyślacie, jeszcze powróci w tym filmiku. Uwielbiam. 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 Uwielbiam, naprawdę uwielbiam te książki, to nie tylko z uwagi na naprawdę cudowne okładki zaprojektowane przez panią Dorotę Bylicę. Pani Doroto, ja panią naprawdę w dalszym ciągu kocham przeogromnie, ponieważ te książki dzięki tym okładkom tak pięknie wyglądają na moich półkach, że też się z nimi chyba nigdy, ale to przenigdy nie rozstanę. No coś po prostu cudownego, nie mogę doczekać się kolejnego tomu, bo on chyba jakoś wychodzi niedawno, e, niedługo, co ja gadam, niedawno, niedługo, niedługo wychodzi kolejny tom i na pewno go dopadnę, na pewno będę go czytać, ponieważ jestem zauroczona przygodami uroczej Aurory Teagarden. Motylek Katarzyny Puzyńskiej to książka, o której będę musiała w końcu powiedzieć w takim osobnym filmiku, bo to świetnie skonstruowany kryminał ze świetnie wykreowanymi bohaterami. Może nie jest to coś takiego na maksa fantastycznego, ale coś, co warto polecać, co warto przeczytać. Naprawdę długo lawirowałam między tymi bohaterami, kto zabija, a może ten, a może ten, a może tamten i tak prawie do końca nie wiedziałam co, kto i jak. Dodam, że wszystko zaczyna się od tajemniczej śmierci pewnej zakonnicy, która tylko z pozoru jest takim, no wiecie, potrąceniem przez samochód, także coś naprawdę fajnego, o czym na pewno niebawem powiem.
Żeby nie było tak, no wiecie, sielsko-anielsko, pora na coś naprawdę strasznego i tym czymś strasznym jest Zemsta ubiera się u Prady. Nienawidzę po prostu tej książki, nienawidzę, bo zniszczyła moim zdaniem dobrego diabła ubierającego się u Prady, albo być może dobrego diabła ubierającego się u Prady, bo czytałam tę książkę x lat temu i tak pamiętam ją przez takie bardziej różne wspomnienia. Może gdybym teraz tę książkę przeczytała, to miałabym inne zdanie na jej temat, ale wtedy podobała mi się, także trzymam się tego, że tamto było dobre, a to tutaj jest naprawdę złe, złe i potwornie nudne. Mamy tu bardzo mało Mirandy, bardzo dużo Andy, Andy, która jest cholernie irytująca i cały czas, nie no, po prostu Andy, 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 jej głupie, infantylne, beznadziejne problemy, normalnie flaki z olejem. Nie radzę wam czytać tej książki w wannie, bo ponieważ, no kurczę, to grozi utonięciem i to totalnym, totalnym utonięciem. Naprawdę nie czytajcie tej książki, jeśli życie wam miłe. Życie jest jak płótno i to od nas samych zależy, co na nim i jakimi barwami namalujemy. Wiem, że o tym już mówiłam i raz w recenzji płótna, i raz w jakimś tam ostatnim filmiku, ale będę to powtarzać z uporem maniaka, bo to naprawdę bardzo fajna książka obyczajowa dla kobiet. Rzadko które książki obyczajowe dla kobiet mi się podobają, a ta mi się podobała, ta mnie ujęła. Może nie od samego początku, bo pierwsze sto stron to takie pitu pitu bla bla bla, tak tu sielsko, anielsko, okropnie, że myślałam, że tego nie, po prostu przez to nie przebrnę, ale im dalej w las, tym lepiej, a zakończenie, zakończenie po prostu wbija w fotel. Gdy trzymam serce w płomieniach, gdy na nie patrzę, gdy o nich myślę, moje serce topi się jak masło na rozgrzanej grzance. Pokochałam Adriana Iwaszkowa, co nie zmienia faktu, że dalej oczywiście jestem w teamie Dymitr, Dymitr Rose, miłość mego życia. Pokochałam Sydney, pokochałam w końcu Kroniki Krwi Richelle Mead, to naprawdę obłędna autorka. Polecam wam ten cykl naprawdę bardzo, ale to bardzo gorąco. The Perks of Being a Wallflower, czy raczej Charlie, bo tak brzmi polski tytuł tej powieści, to coś, co pokochałam przeogromnie całym sercem już rok temu, bo właśnie tę książkę, czy raczej książeczkę nabyłam sobie podczas moich zeszłorocznych wojaży wakacyjnych, gdy byłam w Liverpoolu. Bardzo mi się ta książka podoba. Owszem, jest napisana prostym językiem, owszem, to książka o nastolatku, dla nastolatków, ale tak uniwersalna, że wydaje mi się, że każdy z Was może po nią sięgnąć, że nie będziecie zawiedzeni. A skoro o Liverpoolu mowa, nie sposób nie wspomnieć o fantastycznej czwórce z Liverpoolu, Beatlesach, których po prostu uwielbiam. Oczywiście, że gdy byłam w Liverpoolu, zwiedziłam Muzeum Beatlesów. Oczywiście, że siedziałam w Cavern, piłam i darłam się w niebogłosy do piosenek Beatlesów, bo raczej śpiewem tego nie można było nazwać. To jedna z moich takich pierwszych wielkich muzycznych miłości, zaszczepiona mi przez tatę. Tato, gorąco Cię pozdrawiam, to dzięki Tobie pokochałam Beatlesów. Także coś wspaniałego. Książka ta też jest naprawdę cudowna. Co prawda mało tutaj zdjęć, ale no wiadomo, zdjęcia możemy sobie też poprzeglądać w sieci, jest ich tam naprawdę sporo, ale informacje, które zostały tutaj zebrane, myślę, że rekompensują tę małą ilość zdjęć moim zdaniem. Także coś cudownego i też będę musiała jakoś ogarnąć życie, żeby w końcu o tej książce powiedzieć tak, no wiecie, więcej.
Oto książka, dzięki której zapałałam miłością do Lucy Maud Montgomery, która była takim moim postrachem z podstawówki, szósta klasa podstawówki, Ania z Zielonego Wzgórza, litości. Dlaczego kazano nam to czytać? W ogóle nie kumam, skoro do czytania były zupełnie inne, ciekawsze książki typu Dywizjon trzysta trzy. Zawsze lubiłam takie klimaty, jeżeli chodzi Ania, to było fe, fe, fe. Nawet Gilbert niczego nie ratował, coś po prostu strasznego. No ale dzięki książce Błękitny Zamek, która była po prostu cudowna, uniwersalna, piękna, wspaniała. Polecam Wam ją, mówiłam o niej, odświeżcie sobie ten filmik. Myślę, że być może zapoznam się z Anią, być może przyjdzie czas na Anię, no nie wiem, może Błękitny Zamek był w każdym razie cudowny, także polecam Wam tę książkę bardzo, ale to bardzo gorąco. Bezcenny Miłoszewskiego, bezdennie durna książka, Agnieszko, przewiń to, przełącz, wyłącz, bo nie chcesz na to patrzeć, bo myślę, że najlepszym komentarzem, jeżeli chodzi o mój stosunek do tej książki, będzie to, co teraz z nią właśnie zrobię. Jest Miłoszewski znowu zaliczył glebę i znowu mnie to cieszy, mogłabym tą książką tak, wiecie, rzucać w nieskończoność. Tajemnice Filomeny Martina Sixsmitha to nie tylko nadzwyczajna opowieść o niezwykłej kobiecie, która próbuje odnaleźć swojego syna, ale także o jej synu, który wychowuje się bez swojej biologicznej matki, który stara się dociec, dlaczego tak się stało, dlaczego matka go porzuciła. Jak wiemy, to wyglądało trochę inaczej, to doskonale przedstawił film. Książka jest jego doskonałym uzupełnieniem, ponieważ skupia się bardziej właśnie na synu Filomeny niż na samej Filomenie. Bardzo ładnie napisana książka, pięknie napisana książka, coś cudownego, polecam Wam ją naprawdę gorąco.
There she goes again, racing through my brain, and I just can't contain this feeling that remains.
Dziewczyny z powstania Anny Herbich to książka, o której ciągle warto mówić, którą ciągle warto przypominać. Mam nadzieję, że już ją macie, że ją przeczytaliście, a jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to koniecznie nadróbcie te zaległości, tą jedną konkretną zaległość, bo naprawdę warto, bardzo Wam ją polecam. Kocham, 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 kocham Simona Becketta. Pytacie mnie o Simona Becketta. Przepraszam, po prostu tak mi głupio, że jeszcze nie nagrałam filmiku, ale naprawdę nie miałam okazji, bo ciągle te książki wpadają, ciągle prosicie mnie o różne książki, nie wyrabiam się na zakrętach, ale o Simonie Becketcie na pewno powiem. Spośród tych wszystkich najbardziej pokochałam Chemię Śmierci, e, może też dlatego, że jest to egzemplarz, który dostałam od mojej widzki Dominiki z naprawdę piękną dedykacją dla Anity, która stworzyła Book Reviews, miejsce idealne do dzielenia się wrażeniami po przeczytanej lekturze i nadała mu niepowtarzalny klimat. Stała widzka Dominika, jest to z maja dwa tysiące trzynastego roku. Dziękuję, Dominiku, że załączyłaś datę, nie no po prostu coś Wspaniałego, także dzięki Dominice zakochałam się w Becketcie, Chemia Śmierci, a potem, a potem po prostu poszło dalej, także kocham i kocham i kocham i kocham i kocham. Raz jeszcze przepraszam, że jeszcze o tym nie mówiłam, ale ja to naprawdę nadrobię. W każdym razie czytajcie, jeżeli jeszcze tego nie czytaliście, jeśli tego nie znacie, bo to jest to coś po prostu no wspaniałego. A teraz, drodzy Państwo, przed Wami niesamowicie wyborna kolacja serwowana przez Hermana Kocha. Normalnie uczta dla oczu, uczta dla duszy, coś niesamowitego, normalnie palce lizać, koniecznie musicie to przeczytać. Jak widzicie, jestem szalenie kochliwa, bo znowu będę coś kochać, kochać przeogromnie, bo kocham Kroniki rodu Lacey autorstwa Eve Edwards. Kocham Alchemię Miłości, Demony Miłości, Grę o Miłość. Dwóch pierwszych książek nie mam, dalej ma je moja koleżanka. Muszę je w końcu odebrać, bo muszę je w końcu mieć wszystkie w komplecie, bo są naprawdę fajne. Są to powieści takie szalenie lekkie, oczywiście, że skierowane do kobiet, oczywiście, że przewidywalne, szalenie romantyczne i w ogóle, ale takie książki też są potrzebne i te książki w gatunek takich książek lekkich, miłych, przyjemnych, szalenie przyjemnych wpisują się po prostu idealnie, świetna lektura na lato i w ogóle no coś po prostu cudownego. Kocham, kocham, tak, raz jeszcze to mówię, kocham, ale wiecie, nie kocham bez przyczyny, bez powodu, jak już mówiłam, dzisiaj wybieram książki, które kocham, których nienawidzę, także dobra, poszukam teraz czegoś, czego po prostu nienawidzę, żeby nie było, że tak wszystko ciągle kocham. No i mam wspaniałego kandydata, Potomstwo Jacka Ketchuma, to książka, która powędrowała chyba do Olgi z bloga Wielki Bóg, o ile dobrze pamiętam, o ile pamięć mnie nie myli. Olga po prostu, nie wiem, pokłony, pokłony, kłaniam się nisko, że w ogóle to czytasz, że lubisz coś takiego, to jest po prostu coś strasznego. Jeżeli lubicie książki jakieś bzdurne o kanibalach, zabawa kotka w myszkę, amerykańscy e, przygłupi, totalnie przygłupi policjanci wchodzący do ciemnego lasu po to, żeby zginąć i inne pierdoły, także tak, to wszystko znajdziecie w tej książce, cykl o kanibalach, był tam jeszcze coś wcześniej, było później, nie czytałam, wystarczyło mi potomstwo, coś strasznego, nie chcę w ogóle o tej książce myśleć, także dobrze, dobrze, że się jej pozbyłam. Olga, raz jeszcze przepraszam, że trafiła do ciebie, chociaż nie, ty to lubisz, dobra, niech ci będzie, ciesz się tym, cieszę się twoim szczęściem chyba, dobra, staram się, cieszę się twoim szczęściem, bo w końcu nie mam tej książki u siebie, także tak, jestem naprawdę usatysfakcjonowana i szczęśliwa, że pokolenie, nie, potomstwo, potomstwo. Służące Kathryn Stockett to jedna z najpiękniejszych książek, które w tym roku przeczytałam, a właściwie nie przeczytałam, a wysłuchałam, bo przeczytałam jakoś tak wcześniej tę książkę. Jest to coś cudownego, słuchając tego audiobooka przypomniała mi się piosenka Michaela Jacksona, Black or White, bo to nieważne, jacy jesteśmy, czarni, żółci, biali, czerwoni, nie wiem, niebiescy, zieloni, różowi, jacy tamkolwiek chcecie być. To nie jest ważne, to nie jest ważne i właśnie ta książka o tym między innymi traktuje. Jest to po prostu coś cudownego, wspaniałego, a jeśli chodzi o audiobook, no genialne, fenomenalne kreacje Anny Seniuk oraz Anny Guzik na naprawdę wysokim poziomie. Polecam, polecam, polecam i kocham znowu, kocham, kocham przeogromnie.
Krew illapa Roberta Kilena to coś dla wielbicieli przygód Indiany Jonesa i tego typu historii. Mamy tu poszukiwaczy skarbów i złych Niemców i pełno zwrotów akcji, całą masę intryg, coś po prostu fantastycznego. To książka, która wciąga od pierwszej do ostatniej strony. Myślę, że się Wam spodoba. Najlepszy na świecie roller coaster, roller coaster, jakiego nie znajdziecie w żadnym wesołym miasteczku, bo oto przed Wami roller coaster wspomnień, jedyny w swoim rodzaju. Wsiadacie i nie macie dość, i nie macie dość, naprawdę nie macie dość, bo ja nie mam tej książki dość, nigdy się z nią nie rozstanę i na pewno nie raz jeszcze do niej wrócę. Nieskończoność autorstwa Holly Jane Ralens, przepiękna, nieszablonowa opowieść o miłości, o uczuciu, które rodzi się wbrew rozumowi, w dodatku z motywem książki w książce. Mamy tu dwa takie motywy, jeden jest ok, spoko, fajny, drugi też jest naprawdę fajny, ale też nieprzewidywalny, naprawdę zaskakujący. Książka ta okraszona jest naprawdę cudowną, piękną okładką, nie tylko ładnie wygląda na półce, ale też właśnie jest to książka taka z cyklu takich mądrzejszych dla nastolatków, ale mądrzejszych, do których można wracać. Bardzo ją polubiłam, także trochę żałuję, że komuś ją pożyczyłam, gdzieś ją posiałam, ponieważ no, chciałabym do niej wrócić i myślę, że kiedyś to na pewno zrobię. Album poświęcony twórczości Drew Struzana to jedna z książek, którą chyba najczęściej czytałam w tym roku i którą też równie namiętnie będę czytać w kolejnym roku i w następnym, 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 aż tak do znudzenia, chociaż nigdy mi się to chyba nie znudzi. Jest to coś, co powinno być po prostu w biblioteczce każdego szanującego się kinomaniaka. No po prostu zobaczcie, Drew Struzan to naprawdę był genialny plakacista. Proszę bardzo, mamy tutaj He-Mana totalnego gniota, ale mamy tu plakacistę, który sam wszystko rysował za pomocą różnych technik kreślarskich, na których się nie znam, więc nie będę się rozwodzić. Mamy tutaj e, i takie bardziej znane i mniej znane filmy. Zaraz Wam tutaj pokażę, proszę bardzo, to są takie zbiorcze jego prace. Mamy tutaj i Gwiezdne Wojny, i Harry'ego Pottera, i całą masę, no widzicie, akurat nie mogę na to trafić, proszę bardzo. Mamy tutaj chyba Indiana Jonesa z tego co widzę. Także te wszystkie plakaty, które oglądaliście, Gwiezdne Wojny i tak dalej, Harry Potter, to wszystko właśnie, proszę bardzo, zostało stworzone przez Drew Struzana i jest to coś po prostu niesamowitego, pięknego, proszę bardzo, Gwiezdne Wojny. Także tak, to jest książka, którą każdy kinomaniak powinien u siebie mieć. Coś po prostu wspaniałego, do czego naprawdę bardzo często wracam. A teraz killshotem go, killshotem killnij, gada normalnie tekst roku. Marta Kisiel rozłożyła mnie na łopatki i kilnęła moje serce, co prawda nie szotem, a chyba raczej strzałą Amora, ponieważ zakochałam się w nomen omen na maksa, na zabój, na amen. Polecam naprawdę gorąco, coś wspaniałego. Wiecie co? Myślę, że świat stałby się o wiele piękniejszym miejscem i że cieszyłabym się, chyba nie ja jedna, gdyby Sophie Kinsella nigdy nie popełniła tego dzieła.
O matko, jak mi głupio i przed wami, i przed Remigiuszem Mrozem, który chyba niebawem wystosuje jakiś taki zakaz paplania o Mrozie, bo przerodziło się to w istny fanatyzm. Naprawdę bałabym się spotkać z tym autorem w cztery oczy. Mam nadzieję, że nigdy nie dojdzie do tego spotkania i że Też mnie nie zlinczujecie tutaj zaraz, wiecie dokładnie za co, bo znowu mówię o parabellum. Ja chciałabym zmienić temat, ale naprawdę nie mogę, wkręt na maksa, także kiedyś, jeszcze tylko nie wiem kiedy, naprawdę przestanę o tym mówić, ale póki co raz jeszcze powtarzam, świetne powieści przygodowe osadzone w realiach drugiej wojny światowej z jedynym niepowtarzalnym, kochanym, Boże, zaczynam się znowu rozpływać, kochanym, przekochanym kapitanem Wehrmachtu, albo nie, dobra, nie będę spoilerować, stop, tak, kochanym kapitanem Wehrmachtu, Christianem Leitnerem, także wiecie, to po prostu jest wkręt na maksa i chyba ten rok właśnie będzie tutaj dla mnie rokiem Mroza, także koniecznie musicie to przeczytać. Nie ma zmiłuj się, ja wam tego po prostu nie wybaczę. Moi drodzy, oto książki, które koniecznie musicie przeczytać. Sami wiecie co i sami wiecie kto, bo przed chwilą o nim mówiłam, to po prostu pikuś. Pikuś przy Belforcie i przy polowaniu na wilka z Wall Street i, i przy wilku z Wall Street, wilku z Wall Street, polowaniu na wilka z Wall Street właśnie w takiej kolejności. To jest po prostu coś niesamowitego, coś szalonego, genialnie napisanego. Belfort jest tak charyzmatycznym facetem, ja wiem, oszust i w ogóle, ale zakochałam się w nim na zabój, bo on wyciąga do nas rękę i wiecie, my tę rękę chwytamy i nagle on wciąga nas w ten swój świat, w taką totalnie zwariowaną jazdę po Wall Street, coś po prostu niesamowitego, coś szalonego, coś kochanego. Boże, jak ja uwielbiam Wilka z Wall Street. Mam nadzieję, że zarażę was teraz swoją pozytywną energią i że jeżeli jeszcze tego nie czytaliście, to na pewno to przeczytacie. I właśnie dlatego, że tak bardzo to wszystko kocham, poprosiłam moją przyjaciółkę Marzenę, która prowadzi bloga czerwony fartuszek kropka p l. Właściwie zaczęła go dopiero prowadzić, także myślę, że warto go śledzić, bo tam będzie dużo różnych fajnych ciach, zwłaszcza ciach, bo ona specjalizuje się w różnych słodkościach. Zrobiła mi tort, tort z Wilkiem z Wall Street. Okej, dobra, wymusiłam to na niej, wymusiłam to na niej i to totalnie, dobra, ten tort nie ma co prawda złotego grzbietu, ale i tak jest naprawdę fajny, cudowny. Zaraz czekajcie, bo tutaj coś jeszcze mam. Dobra, będę znowu wracała z powrotem z tym, ale zobaczcie, to są babeczki z parabellum, które dzisiaj dostałam, tak przy okazji kręcenia filmiku urodzinowego. Dzieliłam się tym już z wami na Facebooku i w ogóle w filmiku e, z rozwiązaniem konkursu tego z sercem w płomieniach, ale no wiecie, no musiałam po prostu coś niesamowitego, bo że jestem taka tym wszystkim dzisiaj podjarana, że normalnie będę zaraz jakieś tam głupoty gadać. Także dobra, wracamy do mojego tortu i te babeczki są naprawdę cudowne. Zobaczcie, tutaj mamy co? Aha, prędkość ucieczki. Tu jest prędkość ucieczki, na drugiej jest horyzont zdarzeń, coś po prostu niesamowitego, ale dobra, już wam to pokazywałam. Widzicie, znowu zaczynam gadać o parabellum, a miałam gadać o wilku z Wall Street. Także dobra, to jest właśnie mój tort bez świeczki, ponieważ nie chcę niszczyć okładki, także świeczka będzie wyimaginowana, bo w końcu po to są książki, prawda, żeby uruchamiać swoją wyobraźnię, także ja swoją wyobraźnię właśnie uruchomiłam. Mam tutaj świeczkę, teraz tą świeczkę zdmuchnę, najpierw pomyślę jakieś życzenie, dobra, życzenie mam, dobra, świeczkę dmuchamy.
I poszła. Teraz jakieś konfetti powinno spaść. Byłoby miło. No dobra, nie ma żadnego konfetti. Także tak właśnie przedstawia się mój tort, który zaraz będę jeść. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie mojego dzisiejszego filmiku. Mam nadzieję, że nie będziecie sięgać po te książki, o których mówiłam. Te takie totalne gnioty z daleka od nich po inne jak najbardziej możecie sięgać. Będzie mi niezmiernie miło, jeżeli za moją namową sięgniecie po te książki i za to, że generalnie wytrzymaliście do końca, mam dla Was niespodziankę, tylko że ta niespodzianka będzie dopiero w kolejnym filmiku, bo postanowiłam te filmiki jakoś tak oddzielić od siebie. Będzie to konkurs urodzinowy, w którym poza książkami będzie do wygrania coś jeszcze, coś co powstawało w pocie czoła. Robiłam to wspólnie z moją koleżanką, bo ja, jak widzicie, to są lewe ręce, tak? Mam dwie lewe ręce i ja takimi dwoma lewymi rękoma za dużo rzeczy bym nie zrobiła. Także, no, dobrze, że mi tam moja kochana koleżanka Asia, generalnie siostra mojej przyjaciółki Marzeny, pomogła. Dobra, to jeszcze zobaczycie, o co chodzi. W każdym razie to będzie bardzo fajny filmik, tak mi się wydaje. Jeszcze raz bardzo dziękuję za obejrzenie mojego dzisiejszego filmiku. Oto dwadzieścia dziewięć książek, które w tym roku przeczytałam, które albo lubię, albo ich nie lubię i zaczynam się tutaj motać, plątać i w ogóle. Dobra, także będę kończyć i po prostu jeść tort. Trzymajcie się, pa!